Wiemy, że oprócz pasji muzycznej, pasji do komponowania muzyki, ma pan równie wielką, może i większą, pasję do komponowania ogrodu. W Lusławicach wokół swojego dworu posadził pan ponad 1400 gatunków różnych drzew, krzewów i kwiatów. Ale jak rozumiemy, nie jest to tylko pasja ogrodnicza. Czy to, że zbudował pan w Lusławicach i labirynt, i ten wspaniały ogród, czy to jest znak, że próbuje pan zbudować swoją Arkadię, że jest to jakiś sposób na odgrodzenie się od świata?
No oczywiście to jest rodzaj refugium, które znalazłem tutaj w Lusławicach. Zresztą ja szukałem długo takiego miejsca, który miałoby nie tylko dom, ale również możliwość posadzenia parku. To nie jest ogród botaniczny, tylko to jest ogród dendrologiczny. To znaczy te 1400 gatunków, o których pani mówiła, to są prawie wszystko drzewa. Ja nie liczę kwiatów, bo wtedy miałbym dziesiątki tysięcy.
Pan zbudował labirynt, ale pan szuka dróg w labiryncie, który nie pan zbudował, bo artysta się porusza, rozumiem, w labiryncie, który jest innego rzędu labiryntem.
No ale z drugiej strony tworzy się ciągle własny labirynt. I coraz bardziej zapuszczam się w gąszcz dróg. Staję na rozstaju i szukam drogi, ale jakoś zawsze ląduję nie na prostej, tylko wchodzę z powrotem w ten labirynt, czyli poszukuję z powrotem.
Tak pan mówi o labiryncie, jakby <clears throat> błądzenie było podstawową wartością, czy szukanie, a punkt dojścia to pana nie interesuje?
No, czasem wychylam się z tego labiryntu, jak kończę jakiś utwór, ale to jest jeden utwór i zanurzam się od razu z powrotem.
Bo myślę, że to, co mnie fascynuje, zresztą to nie tylko mnie, każdego artystę, tak zresztą wydaje mi się powinno być, to nie jest właśnie znalezienie. To nie jest ta eureka wychodząc z labiryntu, tylko szukanie. I to jest ta fascynacja.
Czego kompozytor może nauczyć się od natury? Czego pan, komponując ogród, mógł się nauczyć? Czy jakąś lekcję pan od natury przyjął, czy odwrotnie? Czy to, że był pan kompozytorem, to panu pomogło w działalności dendrologicznej?
Myślę, że ogród, przestrzeń, wypełnianie właśnie przestrzeni jest to bardzo zbliżone do konstrukcji dużej partytury, dużego utworu, dużej formy. Ta forma na początku jest otwarta, ale potem zaczynam, to znaczy tak jak komponując, ja najpierw zaczynam szkice tematów, jakichś dźwięków, szukam odpowiednika dźwięku, który mam, wyobrażam sobie w instrumentach, ale to są jeszcze nieposkładane myśli, które dopiero czekają na tą ogólną formę. I taką formą jest tak samo również budowanie tej przestrzeni w ogrodzie, z tym, że tak jak w kompozycji. Ja pisząc utwór, oczywiście ja sobie to wyobrażam, ale dopiero spełnienie tego utworu, realizacja następuje no, po wysłuchaniu tego utworu, przy wykonaniu. Sadząc na przykład teraz aleję dębową, te drzewa będą dopiero wyglądały tak za 60 lat. Znaczy to jest sprawa wyobraźni, ale też świadomości, że to jest praca idealistyczna. To nie jest dla mnie. Przecież ja nie sadzę ogrodu dla siebie. To będzie kiedyś jeden z największych, mam nadzieję, najważniejszych arboretum europejskich i no, w Polsce było coś takiego potrzebne.
W pierwszym okresie swojej twórczości, <clears throat> w okresie awangardowym, szukał pan, próbował pan odnaleźć nowe dźwięki. Czy wtedy, przystępując do tego wielkiego ruchu, demontującego to, co znane i poszukującego czegoś nowego, czy pan szukał jakiegoś określonego brzmienia, czy to było rzucenie się w tą przestrzeń nieznaną, a pociągającą?
To fascynacja samym wyabstrahowanym dźwiękiem. Poszukiwanie dźwięku, który po prostu ja sobie wyobrażam, ale on nie istnieje, dlatego, no bo te instrumenty były niedoskonałe, albo trzeba było tak zestawiać instrumenty, albo wymyślać nową technikę, na przykład jak zrobiłem w Trenie, że ta orkiestra smyczkowa nie brzmi jak orkiestra smyczkowa, tylko jak utwór elektroniczny. Poza tym dla nas wszystkich elektronika była czymś zupełnie nowym. To było odkrycie nowych światów. Wydawało mi się wówczas, że przyszłość muzyki to będzie tylko muzyka elektroniczna. I że orkiestra odejdzie do lamusa. No, na szczęście tak się nie stało. Zresztą ja też, moja estetyka się zmieniła. Ja po prostu właśnie zacząłem otwierać drzwi za sobą również, nie tylko przed sobą.
Co to była za nauka właśnie? Bo pan powiedział, że był moment, kiedy wydawało się, że wszystko jest możliwe, możemy wykreować dowolny dźwięk, tylko musimy znaleźć odpowiedni instrument. Orkiestra jest ograniczona, wiadomo, co może zrobić orkiestra. Ale pan mówi, że wszystko było wolno, ale czy nauka nie polegała na tym, że okazało się, że właśnie nie wszystko wolno? Że...
No tak, ale o tym nie wiedzieliśmy na samym początku, prawda? Myśmy byli młodzi wszyscy, pełni entuzjazmu. To była właściwie rewolucja. To była rewolucja. To było zniszczenie wszystkiego, co było, zatarcie również śladów. Znaczy zatarcie śladów nauki, harmonii, kontrapunktu, co jest oczywiście podstawą dla muzyki ostatnich wieków. I rozpoczęcie czegoś zupełnie od zera.
A czy można zaczynać od zera, czy w muzyce?
Oczywiście, że nie można, ale można, w ten sposób można odkryć coś nowego. I myślę, że takie utwory jak pierwszy kwartet smyczkowy, czy Polimorfia, czy Tren, no nikt już po mnie nie odkrył nic nowego w instrumentach smyczkowych na przykład. No, bo to było rzeczywiście taka praca od podstaw, od demontażu.
Zapomnienie, co może wiolonczela, bym się...
Tak, to był normalny demontaż po prostu W stosunku w ogóle do instrumentów, prawda? Bo okazuje się, że można odwrócić instrument i grać też na nim, prawda? Albo go opukiwać, albo
Przepiłowe.
no właściwie wszystko było dozwolone.
Dwa słowa się pojawiają na przemian w pana mówieniu o dźwiękach, że dźwięki się albo kreuje, albo odkrywa. Pan używa tych słów wymiennie, ale one co innego znaczą tak naprawdę. Jestem ciekawa, jak to jest.
No ale to jest bardzo bliskie. Odkrywanie, to znaczy wydobycie dźwięku, który normalnie nie istnieje. No ja dam przykład. Granie na przykład nie na strunach normalnie, tylko na podstawku, znaczy tym kawałku drewienka, które podtrzymuje struny, które też można wydobyć dźwięk, prawda? Albo granie na podstawku samym. To jest właśnie wydobywanie dźwięku, który normalnie nie istnieje.
To nie jest rodzaj gwałtu, bo jak sobie wyobrażam, że pan Amati, pan Guarnieri albo pan Stradivari budowali ten instrument magiczny zupełnie, zapewne dla nich <laughs> były rzeczy niedopuszczalne, które dla nich byłyby gwałtem na tym kawałku drewna.
Proszę pana, ale to było 300 lat temu.
No, ale pytanie, czy oni byli
Nasza estetyka jest zupełnie inna. My musieliśmy pójść do przodu z tą muzyką, która już po prostu dogorywała. Prawda? Po awangardzie lat 20. wokół Schönberga, prawda? No jednak po wojnie nastąpiła zupełnie inna rewolucja, odkrywanie i często i gwałcenie instrumentów, no ale to dadaiści też robili. To od czasu do czasu się powtarza.
Rozumiem, że postęp w sztuce jest usprawiedliwieniem dla gwałtu w takim razie, tak?
Tak jak w rewolucji.
Czy dzisiaj jeszcze podpisałby się pod tym słynnym zdaniem Cage'a, który mówił, że każdy dźwięk jest muzyką? Czy to straciło już swoją aktualność?
Nie, no to chyba straciło aktualność już tak. Znaczy ja sam udowodniłem to, pisząc zupełnie inną muzykę, ale to oczyszczenie, to purgatorium lat 50., 60. było szalenie ważne, bo to dało podstawę do pewnej syntezy, to znaczy, że właśnie połączenia tradycji muzycznej jednak z tymi odkryciami, które no, zostały jednak, bo to nie... Utwory niektóre odeszły, może one kiedyś wrócą, ale to ten cały wysiłek, to poszukiwanie właśnie dźwięków nowych, nowych zestawień, instrumentów, zastosowanie nowych instrumentów, to oczywiście też szalenie ważne, że wiek XX jest odkryciem też instrumentów na przykład afrykańskich, azjatyckich. To jest szalone wzbogacenie tej palety barw orkiestry przez instrumenty, które nigdy nie znalazły się w partyturach XIX wieku, bo nie mogły.
Ale teraz tak, potrzebna była rewolucja w muzyce, uświadomienie sobie, że wszystko wolno, po to, jak można obserwować po pana muzyce i ewolucji, która się w niej dokonała, że uświadomienie sobie, że potrzebna jest miara i jakiś system, który jednak ogranicza, czyli to poczucie absolutnej wolności, które prowadzi do przekonania, że
Znaczy potrzebne jest zakorzenienie. Prawda?
nie da się bez tego, tak?
Zakorzenie. Znaczy wydaje mi się nie, chyba że przyjdzie jakaś nowa awangarda, a musi przyjść, bo to się pojawia co jakieś tam kilkadziesiąt lat. Myślę, ta awangarda otworzy znów jakieś nowe drzwi przed sobą. Prawdopodobnie będzie to elektronika już, bo nie wyobrażam sobie, że można doskonalsze instrumenty zbudować jak skrzypce, czy kontrabas, czy flet. Prawda? Można udoskonalać, ale jest pewien moment, gdzie już tego po prostu się nie da. I wtedy na pewno nastąpi nowa rewolucja, odkrycie jakichś nowych wartości. I znów ten dźwięk sam w sobie będzie inspiracją dla pewnej grupy kompozytorów. Powstaje nowa awangarda.
Pan będzie w szeregach tej nowej awangardy?
Zależy, kiedy to nastąpi. Ja myślę, że ja właściwie jak gdyby dwa razy w życiu odkrywałem coś. Znaczy, pierwsze to była właśnie ta awangarda lat 50., gdzie rozprawiałem się z historią i próbowałem i wprowadzałem nowe wartości, niewątpliwie. A potem to była ta fascynacja w momencie, gdzie awangarda już zapuściła się w ślepą uliczkę i ja na przykład napisałem wtedy Pasję, która jest już syntezą. Znaczy jest połączenia elementów, które były i formy nawet, która była, bo bez Pasji Bachowskiej oczywiście nie mógłbym napisać Pasji, ale z nowymi zupełnie elementami. I to było wtedy szokiem dla moich kolegów szczególnie, prawda, którzy mnie ogłosili od razu zdrajcą awangardy. No i co się okazało? Po 30 latach ci sami kompozytorzy próbują to samo robić. Ja staram się z całą świadomością budować język muzyczny. Przecież każda epoka posługiwała się jakimś ustalonym językiem, którym wszyscy mówili. Bardzo podobnym. Wiek XX, szczególnie druga połowa XX wieku, to jest czkawka. To jest dążenie właśnie do raczej zamykania drzwi za sobą, Próba otwierania, ale bardzo nieudolna, bo właściwie to no jak długo można odkrywać coś. Także nie został wytworzony język uniwersalny, którym każdy mógł się posługiwać. Ja, nieskromnie mówiąc, stworzyłem taki język, ale możliwe, że to jest tylko na mój użytek.
Uniwersalny język na indywidualny użytek, tak?
Tak, ale mający cechy uniwersalne, dlatego, bo po prostu, bo ten język składa się jednak nie z tego, co ja sam odkryłem, ale co inni odkryli, szczególnie w przeszłości.
To było takie pytanie właściwie o dwie postawy, że albo jest się jak Bach, wielki geniusz, który zwieńcza epokę i wchłania jakby w swoją muzykę wszystko, co ta epoka stworzyła i ją podsumowuje, zwieńcza, albo jak Debussy, który otwiera nowe drzwi i ryzykuje coś. Rozumiem, że pana bardziej interesuje ta pierwsza postawa i język, który pan tworzy, ma być również takim... To brzmi może schyłkowo, ale dlatego to jest ciekawe i dlatego pytamy, co się dostaje jakby w zamian, zamiast tego ryzyka, którego smak czuł Debussy, co dostaje kompozytor, który próbuje wchłonąć i syntetyzować to wszystko, co w tym rozproszonym XX wieku wybrzmiało.
I zostało zaniedbane też również i zaniechane. Na przykład forma symfonii, która prawie zaniknęła w XX wieku. Nieliczni kompozytorzy, ja mówię tylko o tych ważnych oczywiście kompozytorach, no, chociażby Szostakowicz, który kontynuuje formę symfonii, która przecież była podstawową formą całego XIX i połowy XVIII wieku. A ja z powrotem piszę symfonię. Są kompozycje, dzięki którym jestem tym, kim jestem. Nie zawsze to są te utwory, które mnie się wydaje są najlepsze, no ale jednak to jest to tren.
Pasja, Diabły z Loudun, Czarna Maska, nie wiem, Jutrznia. No, nie chcę wybrać, bo niestety dużo jest tych utworów, które wydaje mi się są ważne.
Większość, których pan wymienił, mają nawet w tytułach religijny podtekst.
Tak, tak.
To jest jakoś istotne, bo rozumiem, że pan je wybiera nie tylko ze względu, o ile to się da oddzielić na formę muzyczną, ale na ten rdzeń jakby duchowy, który w nich jest zawarty i z którym ta forma koresponduje. To jest coś naprawdę istotnego, tak? Dla pana.
To nawet nie chodzi o świętość, o sakrum czy profanum, tylko to jest zajęcie się no, tematami uniwersalnymi. Znaczy no, śmierć, zmartwychwstanie, grzech, upadek człowieka, apokalipsa. To wszystko, co się przewija bardzo często, bo to nie niejednokrotnie w mojej muzyce, to są te tematy, wokół których się cała przecież sztuka kręci od kilku tysięcy lat. Ja sobie zdałem sprawę, że pisanie tam polimorfii, czy kanonu na orkiestrę, czy trenu, oczywiście to było bardzo odkrywcze i potrzebne, ale to jest tylko jakiś margines. Ale ten główny nurt sztuki to są te wielkie tematy.
Czy wszystkie pana utwory są owocem natchnienia?
Ja piszę codziennie. Wstaję rano, siadam przed pustą kartką papieru. Często jest oczywiście, przeważnie jest to kontynuacja czegoś, ale również zdarza się tak, że siedzę kilka dni przed pustą kartką papieru.
I spływa coś na pan.
Natchnienie przychodzi z pracą. Czasem natchnieniem może być jakiś tekst na przykład, ale to wtedy bardzo abstrakcyjne, wtedy nie mam już wyobrażania o tym utworze, który chcę napisać, ale już mnie to inspiruje. To może nie natchnienie, nazwijmy to inspiracją, ale ja myślę, że to jest stała praca, stała próba wyciągnięcia ze swoich wnętrzności no, czegoś, co jest najlepsze. Nawet powiedziałbym, chęć napisania czegoś lepiej niż się potrafi. To chyba jest bardzo zasadnicze. Jak ja bym czekał na natchnienie, to prawdopodobnie bym nic nie zrobił w życiu.
Ale proszę powiedzieć, bo Jakoś tak się dzieje tajemniczo, że sekwencja dźwięków budzi w nas albo radość, albo łzy. I pytanie, kiedy kompozytor siedzi nad tą kartką, to o czym myśli? O systemie dźwięków abstrakcyjnych, które trzeba ułożyć w sekwencji, czy wyobraża sobie, imaginuje sobie, w jaki sposób to rezonuje u tych, dla których pisze tą sekwencję dźwiękową?
No ja myślę, że pisząc nie myśli się jednego odbiorcy. To jest, jeżeli mnie to sprawia przyjemność, jeżeli ja nastąpi jakieś no, olśnienie, powiedziałbym. Znaczy w pewnym momencie człowiek zdaje sobie sprawę, że poza tym wymyślaniem, bo to oczywiście no, muzykę się wymyśla również, to nie tylko się właśnie pisze tam z czegoś, z natchnienia.
Tak ma być.
Trzeba wymyślić strukturę. To trzeba nawet ten jakiś zamysł, bardzo nawet ciekawy, no, wepchnąć, wtłoczyć w jakieś ramy formalne. Inaczej to jest tylko improwizacja. Ale oczywiście jest coś takiego, co można nazwać, ja to nazywam olśnieniem. To jest po prostu moment, gdzie człowiek sobie zdaje sprawę, że nie panuje nad materiałem, że kończy się panowanie, tylko właśnie, że ten pomysł, czy jakiś właśnie coś, co trudno określić, rozbija mi formę, ale zawsze idę w tym kierunku wtedy, bo wiem, że to jest no, coś, co irracjonalnego, że po prostu nad tym nie można panować, ale trzeba iść w tym kierunku i wtedy właśnie powstają najlepsze utwory, czy najlepsze fragmenty utworów.
Znaczy nie należy wybierać oczywistych dróg, tylko te rozwidlenia.
I znów znajdujemy się w labiryncie, że te zawiłe drogi prowadzą do wyjścia na jakąś oświetloną polanę, prawda? Ale właśnie z tych zawiłych dróg, a nie z prostej, którą można by pójść.
Rozumiem, że przygoda awangardowa to była przygoda z abstrakcyjnym dźwiękiem, prawda? A powrót do tradycji i do formy tradycyjnej był jednak powrotem również do emocji, do tej strony muzyki, która no, nas banalnych jej.
Wie pan, ale no muszę tutaj przeciwstawić temu, dlatego, bo na przykład Tren, choć jest to utwór bardzo wymyślony, operujący zupełnie inną strukturą, nową strukturą, nowym dźwiękiem, ale też jest to utwór bardzo emocjonalny i tak go ludzie przyjmują. Także i tutaj ja wcale nad tym nie panowałem.
Zaskoczył pan.
Zaskoczył mnie na wykonaniu tego utworu. Wtedy ja jeszcze nie miałem żadnych możliwości nawet usłyszeć swoje utwory, bo to jeden z pierwszych w ogóle napisanych na orkiestrę.
Pan wiemy, że jak zresztą większość kompozytorów <clears throat> wielkich współcześnie pisze na zamówienie, to jest naturalne. Ale czy gdyby pan mógł napisać tylko dla siebie utwór własny, na co by pan miał ochotę? Na jakiego rodzaju?
To bym pisał tylko kameralną muzykę.
No właśnie. Ta kameralna muzyka...
Tak, bo to jest intymna muzyka, to jest taka muzyka domestika dla siebie, dla może bliskiego grona przyjaciół. Zresztą miałem ciągle, pewnie nigdy to się nie zrealizuje, ale bym chciał, no... Znaczy rok temu miałem taki rok cały, gdzie pisałem tylko muzykę kameralną. Tak mi się udało, bo przesuwałem jakieś tam zamówienia i napisałem dwa dużych rozmiarów utwory kameralne, sekstet i sonatę na skrzypce z fortepianem. I to był cudowny rok, bo to nastąpiło jakby właśnie oczyszczenie, odrzucenie tych wielkich form, tych wielkich czystoosobowych zespołów, tylko zajęcie się właśnie dwoma instrumentami.
Czy w tej materia prima, jak pan to nazywa, kameralistyce, czy w tym też nie może się zawrzeć wielki temat, jak ostatnie kwartety Beethovena albo któreś kwartety Szostakowicza?
Tak. Tak. A nie, jak najbardziej.
Pytanie, czy to jest tylko oczyszczający relaks, czy po prostu w tej esencjalnej muzyce można zawrzeć to, co pana najbardziej interesuje, czyli wielkie tematy?
Jak najbardziej. Nie tylko. Wydaje mi się, że muzykę kameralną jest o wiele trudniej napisać, na przykład dla mnie, niż wielki utwór oratoryjny. Ja spędziłem przeszło rok właśnie pisząc dwa utwory kameralne tylko. Ja w ciągu 4-5 miesięcy mogę napisać wielkie oratorium. Prawda? A jednak na muzykę kameralną potrzebne jest coraz większe skupienie, żeby to claritas osiągnąć. To właśnie to oczyszczone z tych wszystkich niezbędnych właśnie dźwięków, jakichś zestawień dźwiękowych, bo to okazuje się wszystko niepotrzebne, to jest margines. Sama esencja, sama muzyka.
Ale czy przy pomocy dźwięków można tą przestrzeń metafizyczną odbudować, która coraz bardziej się kurczy i właściwie nie bardzo wiadomo, czym jest?
A może właśnie tylko taką sztuką abstrakcyjną, jaka jest muzyka, można to wypełnić.